A w dzisiejszej szopce dla reportera pan doktor nakrzyczał na mecenasa. W sprawie dla reportera była kobieta i jej córka skazane za podrobienie testamentu dziadka. Pani Jaworowicz jedzie na miejsce. Te kobiety mówią, że zostały niesłusznie skazane. Jedna z nich potem oskarża wszystkich, swojego syna o pobicie.
Gniótł mi głowę wiadrem
A ten syn potem tłumaczy, że pogotowie przyjechało, zrobili I O I O i chcieli jej dać mandat za niesłuszne wezwanie. Ten syn mówi o własnej matce na pani.
Pani to jest pan, pana matka.
Tej pani. To już nie jest moja matka.
Tamta dalej swoje, że jej brat to bandyta.
i nożem jeszcze jej ręce przeżrał.
Gdzie już nawet ten brat kręci bekę, że jest niepełnosprawny i z niego raczej taki średni cyrkowiec z nożami. A kobieta potem mówi, że kiedyś jej pieniądze zginęły. Ale jej wnuczka mówi, że ona wtedy do wszystkich z mordą latała, że złodzieje, a okazało się, że...
Znalazły się w lodówce w liściach laurowych.
I na koniec dodaje...
Tutaj są narkomany, pijaki.
No tak no. Wracamy do studia. Mecenas Kaszewiak delikatnie sugeruje, że te kobiety mijają się z prawdą.
Kłamią panie obie.
Jak ludzie czekali w kolejce po subtelność, to Kaszewiak już pewnie jakieś dokumenty czytał. No ale słuchajcie, co one odjebały. Dały dziadkowi do podpisania pustą kartkę, dziadek podpisał, potem dopisały nad podpisem, że dziadek im wszystko oddaje i dopisały sobie datę. I mecenas tłumaczy, że sąd wydał wyrok, że grafolog to sprawdzał i że są nagrania na to, że one kłamią. Ale te kobiety tam siedzą smutne, a wiecie z poprzednich odcinków, że jak komuś jest smuteczkowo, to na pewno ma rację. I pan profesor Bielecki broni tej kobiety.
Atakujecie je. Ona uczciwie podpisała się.
No to Piotrunia się lekko zagotował,
Pan broni w tym momencie osoby
Nie, nie.
Ale ja
Proszę.
skazane za
napisałam.
Panie,
przestępstwo.
a Bielecki drze się na Kaszewiaka, że po chuj on zawsze taki dokładny musi być.
to nie jest program prawniczy.
To jest program prawniczy w tym momencie.
Nie, to jest program ludzki.
Ale potem profesor Bielecki się jorgnął i mówi:
Ja przepraszam, że się uniosłem. Ja panu wybaczam.
no łaskawca, kurwa. Trochę mi szkoda tego Kaszewiaka. Chłop czyta te kwity, dochodzi do prawdy. A na koniec ktoś mu nasra na biurko i powie, żeby się nie mądrzył. To teraz wierszyk jako puenta. Kiedy litujesz się nad losem skazanej kobiety, to najpierw wysłuchaj, jakie Kaszewiak ma kwity. I nie gadaj głupot, że byłeś w ferworze.
Powinien się pan wstydzić, panie profesorze.
I niech pan mnie nie zawstydza, dobrze?
A kto został do końca, to od razu zaznaczam, że daję tu lajka i komentarz.
Wybaczam.